Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku Chaty Myśliwego. A w tym odcinku zapoczątkujemy sobie wspólnie pewną serię. Będzie to seria nalewkowa. Znacie na pewno dobrze to uczucie, jak wstajecie rano, wychodzicie z domu, no i jeszcze jest ciemno. No ale potem po pracy wracacie i już jest ciemno. Właściwie wchodzimy w te krótkie dni, zimne i dość mroczne, ponure miesiące zimowo-jesienne. Ostatnio mocno dają się we znaki, a ja Wam pokażę, jak sobie z nimi poradzić w sposób domowy. Dzisiaj pokażę Wam również, że nalewka to nie zawsze cytrynówka. Mój sposób na porterówkę, który odziedziczyłem jeszcze po moim dziadku. Dzisiaj zobaczycie, jak się ją robi w sposób bardzo prosty i z naprawdę przepysznych i aromatycznych składników, które na pewno skojarzą Wam się trochę ze świętami, a trochę z tym właśnie jesienno-zimowym okresem. A do przygotowania naszej porterówki będziemy potrzebowali następujących składników. To jest laska wanilii, którą trzeba będzie rozkroić. Jest ona wyjątkowo aromatyczna. Obok mamy dwie laseczki cynamonu. Jest tutaj po płaskiej łyżeczce gałki muszkatołowej i kardamonu. W tym pojemniczku mamy aż trzy rzeczy. Przede wszystkim jest to jakiś rodzaj cytrusa, który będzie wysuszony i pokrojony. W moim przypadku to jest pomarańcza, ale najlepiej jakby to była bergamotka, której ja akurat nie dostałem. Dodatkowo mamy 3 gwiazdki anyżu, które sobie połamiemy i około 10 goździków. Tutaj mamy nasze zaplecze energetyczno-cukrowe, czyli melasa cukrowa. Jest to taki bardzo ciemny i gęsty typ cukru, który jest delikatnie wilgotny. On jest bardzo intensywny w smaku, mocno ziemisty. Polecam to akurat przez lata prób wydało mi się najlepsze. Można również stosować zwykły cukier, najlepiej wtedy brązowy. W najgorszym wypadku miód, a wiadomo, że miód jest w tak wielu nalewkach, że nie chcemy, żeby to była kolejna wersja miodowej nalewki, więc wtedy miód jasny i delikatny. Co do naszych nośników, no to przede wszystkim główny aktor naszej sceny, czyli porter. To jest akurat imperialny porter bałtycki, który ja bardzo lubię. Jakiego portera wybierać? Zawsze dostaję to pytanie, kiedy daję ten przepis znajomym. Po prostu wybieraj taki, jaki lubisz. Jeżeli go lubisz, to na pewno w nalewce też będzie Ci smakował. No i związek X, czyli siwucha. I tu znowu, jaką wybrać? Taką, jaką pijesz na co dzień lub jaką pijesz przy okazji. Z tego względu, że no wiadomo, nie może to być nic bardzo złego, ale akurat ona ma tu charakter tylko taki, że nadaje nam woltaż. Za smak odpowiadają inne rzeczy, więc niech nie wykręca. Dodajemy po literku jednego i drugiego. No więc biorę moją kryształową kulę i zabieram się do wróżenia, a to będzie dobra wróżba.
I teraz London Bridges by powiedział: give me that bitch. I lejka myć nie trzeba, bo od razu <laughs> zdezynfekowany, więc bardzo dobrze. Super. Kiedy wszystko mamy już w środeczku, ważny protip, o którym wcześniej nie powiedziałem. Piwko nalewajcie tak, żeby je odgazować. Oczywiście ono się odgazuje przez dni stania, natomiast na początku ta procedura jest dość ważna, żeby nam za bardzo nie wysadzało sitka lub korka, którym będziecie to zatykać. A jeśli chodzi o resztę, bardzo prosta procedura. Trzeba to potrząsać. Przez pierwszy tydzień warto to robić 2-3 razy dziennie, jak macie czas, a potem zostawcie to po prostu, niech sobie stoi w ciemnym i dość chłodnym miejscu. Po roku jest wyborne, ale już po 24 godzinach nadaje się do spożycia. Tu sami widzieliście, mam tą, którą robiłem teraz, ale uchowała mi się jeszcze flaszeczka z zeszłego roku i pokażę Wam, jak ona wygląda. Ona jest już oczywiście odfiltrowana, oczyszczona. A tutaj mamy małą degustację, żeby przypomnieć sobie zeszłe święta. No, powiem Wam, że zapach jest nieziemski. Zapach jest naprawdę nieziemski, jak takie cukierki, jak ciastko, jak coś słodkiego, właśnie jakieś wypieki świąteczne, jakieś pierniki. W ogóle nie przypomina to tej ostrości alko, którą przecież znacie. No, to wasze zdrówko, powiem Wam zaraz jak w smaku.
W ogóle nie czuć tu żadnego obciążenia mocą. Jest wyjątkowo delikatna, aczkolwiek jak już przejdzie przez podniebienie i gardło, to czuć, że jest od środka rozgrzewająca. No i przecież o to właśnie chodzi. To jest taki słodycz dla dorosłych, tak to nazwijmy. Jest to naprawdę coś fajnego, ciekawego i warto to sobie zrobić. A na zakończenie chciałem Wam przede wszystkim bardzo podziękować za wszystko, co u nas oglądacie. Zaprosić Was do dalszego oglądania i subskrybowania wszystkich naszych mediów. Natomiast jeśli chodzi o naszą porterówkę czy każdą inną nalewkę, pamiętajcie, żeby nie przedobrzyć, pić to z umiarem i najlepiej w bardzo dobrym towarzystwie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.